A zatem nasze dzisiejsze newsy. Czy zdają sobie Państwo sprawę z tego, że Google nie pokazuje Państwu wszystkich wyników wyszukiwania, jakie mógłby pokazać? Przy okazji wyborów prezydenckich w Stanach Zjednoczonych zrobiono badania, aby wykazać, że internauci o różnych światopoglądach otrzymują w wyniku wyszukiwania na tę samą frazę różne wyniki. Z czego to wynika? Od 2009 roku Google stara się zaprezentować poszczególnym internautom wyniki spersonalizowane, oparte o ich historię, o historię, czego szukali, o to, w które odnośniki klikali, ale również to, gdzie się znajdują. A zatem, proszę Państwa, każdy internauta dostaje trochę inny wynik i okazuje się, że w sytuacjach, w których dotyka to kwestii, które nie są czarno-białe, czyli na przykład takich związanych z opcjami wyborów prezydenckich, to, co pojawia się w wyniku wyszukiwania, jest zgodne z tym, co chcemy zobaczyć. A zatem, jeżeli dajmy na to, internauta jest za tym, aby posiadanie broni było prawem każdego Amerykanina, dostaje wyniki wyszukiwania, które zgadzają się z tą tezą. Natomiast jeżeli internauta drugi uważa wręcz przeciwnie, również takie wyniki dostanie. Drugi news jest związany, proszę Państwa, z tym, że Firefox stara się zintegrować w postaci swojej własnej przeglądarki wszystkie serwisy społecznościowe po to, abyśmy nie musieli, proszę Państwa, klikać po różnych stronach internetowych, po to, aby dowiedzieć się, co powiedzieli nasi znajomi albo ile filmów obejrzeli nasi konsumenci na YouTubie. Wszystko za jakiś czas ma być dostępne bezpośrednio z przeglądarki Firefox. Duże ułatwienie. Trzeci news, proszę Państwa, jest związany z tym, że zbliża się w Stanach Zjednoczonych, zresztą i u nas również, gorączka przedświąteczna. Proszę sobie wyobrazić, że Amazon, jedna z największych, największa platforma e-commerce'owa na świecie, Amazon zatrudnia ponad 50 tysięcy tymczasowych pracowników w tym roku tylko po to, żeby obsłużyć czwarty kwartał. Amazon w ubiegłym roku miał obroty ponad 17 miliardów dolarów. W tym roku szacuje się, że obroty przewyższą mniej więcej o 20% wynik z ubiegłego roku. A zatem, proszę Państwa, oznacza to, że e-commerce w Stanach Zjednoczonych przynajmniej ma podobne znaczenie jak, proszę Państwa, wręcz Walmart, ponieważ Walmart również zatrudnia około 50 tysięcy tymczasowych pracowników w czwartym kwartale roku. Mam nadzieję, że również w Polsce e-commerce odnotuje tak duże wyniki, aby zatrudniać kolejnych pracowników.